Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku.
DataWalk to jest firma, która dostarcza platformę analityczną, która służy przede wszystkim do desylizacji bardzo dużych danych korporacyjnych, które to dzisiaj stoją w osobnych zestawach danych i jest w tym bardzo duży problem, żeby na tym uruchamiać efektywną analitykę, zarówno taką tradycyjną w rozumieniu takie raportowanie, ale przede wszystkim bardziej chodzi o analitykę taką bardziej zaawansowaną, typu właśnie modele sztucznej inteligencji, modele grafowe i różne inne, które są potrzebne do tego, żeby osiągać efekty biznesowe, i to wykorzystywane jest przez naszych klientów, takich jak duże instytucje bankowe z listy Fortune pięćset, na przykład, nie wiem, Barclays, Morgan Stanley, właśnie do desylizacji i głównie te, do łapania tak zwanych złych ludzi, czyli nadużyć, defraudacji tych ludzi, którzy piorą pieniądze, a przez sektor rządowy, czyli na przykład właśnie instytucje ministerstwa w Stanach Zjednoczonych czy w Europie, do tego, żeby no też przeciwdziałać terroryzmowi, zabezpieczać się, e, e, powiedziałbym, bezpieczeństwo narodowe, czy, czy dbać o to bezpieczeństwo narodowe i jednocześnie też w efektywny sposób monitorować e, sektor finansowy, ale też całą przestrzeń, powiedziałbym, sygnałową, czyli komórkowo, e, e, internetowo e, e, i jakkolwiek inaczej powiązanymi z innymi. Przede wszystkim innowatorami tutaj, którzy najwięcej w tej chwili adoptują technologii tego typu, to są instytucje z sektora finansowego. Szacuje się, że sześćdziesiąt kilka procent technologii tego typu w Stanach Zjednoczonych jest kupowane właśnie przez głównie sektor bankowy i inne podmioty z tego sektora i to faktycznie jest coś, co w dużej mierze napędza rozwój tego rynku. Ta część rynku, w której my się znajdujemy, czyli analityki grafowej czy hybrydowej, która umożliwia właśnie desylizację, to jest coś, co jest w tej chwili głównie wykorzystywane przez innowatorów, ze względu na to, że jeszcze dzisiaj szeroka adopcja tego nie nastąpiła. Szacuje się, że to jest na tym etapie, że to wejdzie do mainstreamu za dwa do czterech lat. I głównie to dzisiaj są sektor bankowy plus wybrane, najbardziej zaawansowane wywiady lub instytucje rządowe. My dzisiaj jesteśmy na takim etapie, że przeszliśmy z takiego etapu startupowego, w którym broniliśmy się przed, przed tym, żeby udowodnić, znaczy chcieliśmy udowodnić, że, że wartość tą technologię generuje, że faktycznie to działa. Dzisiaj mamy już te referencje i nie tylko w sektorze rządowym, od którego zaczynaliśmy, ale też przede wszystkim w sektorze komercyjnym, który jest właśnie szybszy w tej adopcji, bardziej zaawansowany. I dzisiaj jesteśmy na takim etapie, że Bardzo istotnie zmieniliśmy nasze podejście, skupiliśmy się dzisiaj nie na wielu kontraktach, tylko właśnie na dużych klientach i przede wszystkim skupiamy się na tym, żeby ten kompletnie nowy model go-to-market oparty również o cennik wykorzystać i pozyskać tych pierwszych kilku klientów, a właściwie tych, których już mamy, skonwertować na to, żeby byli z klientów, którzy nam płacili po kilkaset tysięcy dolarów, jednorazowo stali się klientami, którzy nam płacą po kilka, kilkanaście milionów dolarów rocznie. I to jest właśnie cel taki, powiedziałbym, średniookresowy, który zaczynamy realizować od tego roku na tych nowych cennikach. Docelowo oczywiście spółka ma ambitne plany, żeby wyskalować ten biznes do wartości co najmniej sto milionów dolarów powtarzalnych przychodów rocznie, a potem mamy absolutnie szansę, żeby wykorzystać to, że jesteśmy jednym z dwóch podmiotów na świecie, które ma tego typu technologię i moglibyśmy sięgnąć po to, żeby iść jeszcze dalej. Oczywiście to będzie wymagało kolejnego etapu i, i kolejnego, powiedziałbym, jakiegoś e, e, rozdania, jeśli chodzi o sposób finansowania chociażby spółki. Spółka w tej chwili jest spółką giełdową ze względu na to, że w Polsce giełda pełni pewnego rodzaju bypass dla, no powiedziałbym, bardzo ubogiego albo w początkowych etapach rozwijającego się sektora venture capital. I w związku z tym spółka, która ma potrzebę pozyskać nawet małą rundę A czy B, na przykład, nie wiem, piętnaście milionów dolarów w Polsce, no to to jest zaporowe i nie, nie do uzyskania. W związku z tym giełda powstała, stworzyła taki, taki mechanizm, powiedziałbym, zastępczy i my dzisiaj jako spółka giełdowa faktycznie finansujemy się w Polsce dzięki temu. I to było coś, co no, stanowiło jedyną możliwość dla nas. Oczywiście dla spółek bardziej rozwiniętych i bardziej, powiedziałbym, na tym rynku operujących, takie, które właśnie przechodzą ze stu milionów dolarów przychodów do większych, no to, to, to takie rundy finansowania rzędu setki milionów dolarów, no to, to już są też chyba poza zasięgiem polskiej giełdy, jeśli chodzi o spółki na wczesnym etapie rozwoju. W związku z tym spółka rozważa dzisiaj różnego rodzaju mechanizmy. Nasi inwestorzy z zagranicy, na przykład, którzy zaczęli się pojawiać w akcjonariacie, sugerują dual listing. Są też inne mechanizmy, które pozwoliłyby nam finansować się w, w większym zakresie w przyszłości. Na ten moment dzisiaj jeszcze nie musimy podejmować decyzji. Dostarczymy wyniki tego roku i przyszłego roku i będziemy w międzyczasie rozważać różne alternatywy. To dzisiaj jest oczywiście taki truizm, bo A I to nie ma czegoś takiego jak A I. Sztuczna inteligencja to można o mojej powiedzieć, natomiast sztuczna inteligencja to tak naprawdę są modele matematyczne, które pozwalają w jakiś sposób realizować pewne operacje i ekstrapolują je. I dzisiaj jeszcze takiej sztucznej inteligencji per se nie ma. Oczywiście ona zaraz będzie też, ale dzisiaj to, co już jest, czyli chociażby te duże modele językowe połączone z reasoning tak zwanym, czyli modelami, które w jakiś sposób rozważają różne elementy, to jest coś, co w dużym stopniu jest bardzo, bardzo efektywne. Oczywiście tylko jak się je nakarmi dobrymi danymi. I to jest właśnie ten element, który nasza technologia wnosi, bo duże korporacje mają problem, żeby te dane efektywnie dostarczać, czy do tych tradycyjnych modeli analitycznych, czy raportowych, czy też właśnie chociażby do tych nowych, ponieważ te dane są rozproszone, one się co chwilę zmieniają, to jest klasyczne big data. Nie? I dzisiaj to, co my dla naszych klientów uruchamiamy w postaci integracji tych danych, a potem w naszej platformie za pomocą kilku kliknięć uruchomienia różnych modeli sztucznej inteligencji, I to są zarówno właśnie modele takie L L M-owe, jak i modele oparte o sieci neuronowe, o machine learning, o graph algorithms i tak dalej. To, to, to coś pozwala nam uzyskiwać niespodziewane do tej pory efekty, czyli na przykładzie chociażby sektora bankowego. Właśnie teraz finalizujemy z jednym dużym podmiotem rozmowy i oni mają zespół sześciu tysięcy analityków. I te sześć tysięcy analityków to jest coś, co dzisiaj realizuje te operacje w dużej mierze manualnie. Jakieś tam systemy oczywiście są, ale my dzisiaj już wiemy, bo przetestowaliśmy z jednym czy drugim klientem i, i faktycznie to, to działa, że większość z tych analityków, tak zwany Tier one analyst, da się kompletnie zautomatyzować. Ten zawód przestanie wkrótce istnieć. I wykorzystanie operacyjne takiej sztucznej inteligencji do tego, żeby zmniejszyć, w ogóle zmienić zasady gry działania takiego banku, czy do, chociażby do tego, żeby na przykład zwiększyć efektywność do tego, żeby typować defraudację, w automatyczny sposób to robić, czyli na przykład naciśnięciem guzika potrafiliśmy kilkaset kont, które są, których właścicielami są po prostu zorganizowane grupy przestępcze zidentyfikować, czy zwiększyć efektywność typowania właśnie defraudacji z trzydziestu procent do dziewięćdziesięciu trzech procent. To są rzeczy, które są faktycznymi przykładami zastosowania sztucznej inteligencji w praktyce i to jest coś, co zarówno w sektorze komercyjnym będzie dzisiaj na szeroką skalę adoptowane i to w ogóle dzisiaj stoimy w, rewol- w momencie rewolucyjnym. To jest większa rewolucja niż wprowadzenie internetu. Wiele zawodów się zmieni, wiele zawodów przestanie istnieć, powstanie wiele nowych zawodów. I, i, i coś, co dzisiaj wydaje się takim, można powiedzieć, business as usual, to za już rok, dwa, trzy lata będzie zupełnie inaczej wyglądało. I dzisiaj to, co faktycznie jest potrzebnym elementem całej tej rewolucji, to jest taki element tego stosu technologicznego, który pozwoli te dane integrować i karmić. I to jest właśnie to, co robimy dla naszych klientów. Oprócz tego, że natywnie mamy w tej platformie szereg różnego rodzaju modeli analitycznych, które są właśnie sztuczną inteligencją, która jest uruchamiana z pudełka. Tak, ale to nie jest etap na nas, na tego typu rzeczy, ze względu na to, że jeżeli my dzisiaj wchodzimy we strategiczne partnerstwo, czy na przykład, nie będę wymieniał z nazwy, ale jakiś tam duży podmiot obronnościowy, tak, ten taki, od którego kupujemy na przykład rakiety, bierze nas za uszy i mówi: kurczę, jesteście jedyną technologią, z którą możemy pójść i konkurować z Palantirem, to dla nas dzisiaj zaangażowanie się w takie partnerstwo z takim słoniem, to jest tak, jakby mrówka próbowała zatańczyć salsę ze słoniem. Mogą oboje chcieć, dobrze, ale dla mrówki to się może skończyć bardzo źle. I w związku z tym dzisiaj na tym etapie, na którym my jesteśmy, jeszcze jesteśmy na pełnej koncentracji na modelu sprzedażowym opartym o direct sales i faktycznie wchodzimy w te partnerstwa wtedy, kiedy musimy takiego partnera dobrać do tego, żeby na przykład taki kontrakt, nie wiem, za pięćset milionów dolarów w Departamencie Sprawiedliwości w Stanach podpisać, bo sami jesteśmy za mali, żeby faktycznie być podmiotem, który to prowadzi, ale faktycznie rzecz biorąc, to my prowadzimy proces handlowy, my prowadzimy dzisiaj cały proces wdrożeniowy, a na to, żeby z tymi partnerami zacząć przez ich zasoby się skalować, to będzie czas w przyszłości, kiedy troszeczkę większe masę nabierzemy i trochę bardziej będziemy w stanie, powiedziałbym, Proceduralnie im powiedzieć, tak się pozyskuje tych klientów, tu masz referencje, a tu masz opisany krok po kroku proces, jak masz doprowadzić do sukcesu. I to wtedy faktycznie za parę lat te partnerstwa, może za półtorej roku, będą dla nas bardziej strategicznym elementem naszego rozwoju. Dzisiaj konkurencja to jest coś, co dysponuje zupełnie innymi zasobami. My jesteśmy spółką różnych prędkości. Mamy technologię, która powoduje wypieki na twarzach technologów z Krzemowej Doliny, która powoduje, że jak wchodzimy do takiego Morgana Stanleya czy Barclaysa, oni mówią, no niemożliwe, że to tak działa. I, i to faktycznie się potwierdza w benchmarkach, w patentach i tak dalej. Ta technologia to jest nasza silna strona, ale to, co wokół tej technologii jest, czyli chociażby zasoby spółki, chociażby jej widoczność, chociażby jej finansowanie, to dzisiaj w stosunku do naszej konkurencji no to jest nieporównywalnie mniejsze. Jak ja przechodzę na przetarg i konkuruję z takim Palantirem, który przy, przeprowadza Condoleezza Rice, Billa Clintona, czterech generałów pięcio, czy tam czterogwiazdkowych i oni wszyscy mówią, tak, ten Palantir jest super, wybierzmy Palantira i oprócz tego mają dwudziestoosobowy zespół, a mój zespół jest, prawda, z dwuosobowy, który właśnie prezentuje naszą ofertę, no to wyglądamy jak ubogi krewny z, powiedziałbym, dalekiej części gdzieś tam Mongolii w porównaniu z nimi i, i w związku z tym to są elementy, które dzisiaj nam relatywnie przeszkadzają. To, że dzisiaj jesteśmy w stanie pochwalić się czterdziestoma klientami takimi jak właśnie Amazon czy Ministerstwa w Stanach Zjednoczonych i tak dalej, to jest tylko dlatego, że ci klienci byli już zdesperowani, szukali alternatywy i, i znaleźli ją tylko u nas i byliśmy w stanie pokazać, że to faktycznie działa na bardzo ważnych, trudnych jakichś projektach, które dla nich były strategiczne. I dzisiaj dlatego, wracając do pierwszego pytania, jesteśmy na etapie, że zaczynamy skalować biznes i zaczynamy faktycznie generować przychody na bazie tych wielomilionowych kontraktów, które są w odróżnieniu od tych naszych historycznych, pierwszych inicjalnych prób już oparte o długoterminowe zobowiązanie się klienta, że będzie abonamentowo nam za to licencję płacił. I faktycznie możemy do takiego klienta pójść i powiedzieć, ja wiem, że dla ciebie to jest warte dziesiątki, setki milionów dolarów, zapłać mi pięć, dziesięć milionów dolarów rocznie za to, bo ja wiem o tym, że to jest taka wartość i stąd właśnie dzisiaj te wyzwania to dotyczą głównie tego, żeby zainwestować w go-to-market, nie w rozwój technologii, tylko w go-to-market, żeby być w stanie zatrudnić dobrych handlowców, żeby być w stanie zatrudnić dobrych konsultantów, którzy będą w stanie opowiedzieć o tym, jak to zadziała i żeby być w stanie zainwestować w widoczność na, na tych rynkach, żeby pokazać, że hej, istnieje taka spółka, o której dzisiaj dziewięćdziesiąt osiem procent klientów na naszym rynku kompletnie nawet nie zdaje sobie sprawy.
Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku.